Cześć, witam Cię na kanale Ciekawostki i inne dziwy. W wielu moich filmikach powoływałem się na różnego rodzaju badania mające na celu określenie wieku danej skamieliny czy jakiegoś artefaktu. Jest wiele metod służących do tego i są one mniej lub bardziej dokładne. Jedną z nich jest ta zwana radiowęglową metodą datowania przy użyciu izotopu C14. I to właśnie o tym mowa będzie w dzisiejszym odcinku. Archeologowie, egiptolodzy czy inni badacze starożytności często bardzo ufnie i bezkrytycznie podchodzą do wyniku właśnie tego typu badań. Jest to według mnie jednak błędne podejście i w tym odcinku chcę właśnie pokazać Wam, dlaczego tak uważam. Zapewne część historyków zdaje sobie z tego sprawę, ale nie chcą ruszać tego właśnie tematu, ponieważ mają świadomość, że nowe datowania starożytnych artefaktów mogłyby całkowicie zburzyć chronologię, która jest już ułożona i zaakceptowana przez środowisko mainstreamowe, archeologów czy tam ogólnie historyków, no i dlatego mają przy tym różnego rodzaju opory. W ciągu ostatnich dziesięcioleci ta najbardziej popularna, czyli radiowęglowa metoda datowania znalezisk kopalnianych, jak i na przykład ta dendrochronologiczna, stały się potężnym eksperymentalnym narzędziem archeologii i historii. Ich powszechne wykorzystanie sprawiło, że wielu ludzi bierze wyniki tych badań i zapewnienia naukowców za pewniki. Jednak nie ma co tutaj się dziwić, ponieważ zazwyczaj wzmianka o tym właśnie w artykułach wygląda mniej więcej w ten sposób. Znalezisko jest datowane przy użyciu metody radiowęglowej. W wyniku badania stwierdzono, że próbka ma 350 lat plus minus 30. No i tutaj właśnie czytelnik, który nie zagłębia się w zawiłości tej metody badawczej, raczej nie wątpi w to, co przeczytał. Przecież napisali to eksperci, więc chyba wiedzą oni, co mówią. Zdają sobie sprawę, że jakiś badacz historii, który to wszystko właśnie napisał, poświęcił pół życia na badanie tego, o czym wspomniał. No i do tego posługuje się badaniami przeprowadzonymi przez specjalistyczne laboratoria, wysokiej klasy sprzęt, więc to musi być prawda i raczej nie może on się mylić. Jednak każde badanie eksperymentalne ma wyraźny błąd, który należy wziąć pod uwagę przy wyjaśnianiu wyników. Ten błąd często zależy nie tylko od perfekcji i uczciwości, ale także od specyfikacji samej metody. Dlatego, mimo że nie jestem ekspertem, to chciałem w tym odcinku przedstawić właśnie różne metody datowania, opowiedzieć je, jak ja to widzę, przedstawić moje obawy. No i właśnie jestem ciekawy, co wy właśnie o tym będziecie sądzić.
Głównym bohaterem tego odcinka, że tak powiem, będzie promieniotwórczy izotop węgla 14C, który powstaje w górnej atmosferze pod wpływem promieni kosmicznych. To pomiar występowania właśnie tego izotopu promieniotwórczego w proporcji między izotopami trwałymi 12C i 13C pozwala określić wiek znaleziska. Metoda została opracowana przez Willarda Libby'ego i jego współpracowników w 1949 roku. W 1960 otrzymał za nią Nagrodę Nobla w dziedzinie chemii. Węgiel C14, który, tak jak mówiłem, powstaje w górnej atmosferze, rozchodzi się równomiernie w atmosferze i pod postacią dwutlenku węgla wchodzi poprzez fotosyntezę do organicznego obiegu węgla w przyrodzie. Inaczej mówiąc, trafia on do roślin w procesie fotosyntezy i do zwierząt poprzez oddychanie lub poprzez na przykład właśnie zjadanie tych roślin. Dopóki dany organizm żyje, tak długo proporcje tego węgla radioaktywnego w stosunku do wersji stabilnej są takie same jak w atmosferze. Po śmierci procesy metaboliczne ustają, organizm przestaje pożywiać się i oddychać, tym samym przestaje wchłaniać węgiel. Z biegiem lat stosunek zawartości węgla 14C do węgla 12C ulega zmianie, ponieważ węgiel 14C, tak jak już wspominałem, jest izotopem promieniotwórczym, ulega więc rozpadowi, a w przypadku węgla 12C jest on stabilny i dlatego jego ilość nie maleje. Udział węgla 14C spada o połowę co około 5740 lat. Jest to tak zwany czas albo okres połowicznego rozpadu. Jednak jeszcze stosunkowo niedawno naukowcy podawali tutaj inny okres rozpadu wynoszący około 5568 lat plus minus 30. A więc jest to różnica niemal 200 lat pomiędzy tymi dwiema informacjami. Niedawno zaś czytałem, że naukowcy z Austriackiej Akademii Nauk doszli do wniosku, że niektóre wydarzenia w historii starożytnej Grecji miały miejsce 50 lub nawet 150 lat wcześniej, niż się powszechnie uważa. Wszystko dzięki zmodyfikowanej metodzie datowania izotopem węgla C14. Austriaccy eksperci stworzyli nową procedurę analizy. Swoją metodę wykorzystali do określenia wieku obiektów ze stanowiska archeologicznego w Sindos w Grecji. Po odkryciu ceramiki naukowcy dokonali jej analizy i zaczęli zmieniać starożytną grecką chronologię. Okazało się, że wiele ważnych wydarzeń, w tym różne wynalazki i dzieła literackie, mogły pojawić się, tak jak już wspomniałem, 50, a nawet 150 lat wcześniej, niż do tej pory przypuszczano. Jestem przekonany, że czeka nas jeszcze kilka odkryć, które jeszcze bardziej zmienią te wszystkie wyniki. Jak się okazuje, metoda datowania radiowęglowego zawiera błędy krytyczne, które znacznie przewyższają błędy podawane opinii publicznej przez właśnie te wszystkie laboratoria pomiarowe, przez historyków czy archeologów.
Aby badanie miało sens, trzeba zadbać, aby próbka nie została skażona, żeby nie miała ona kontaktu z niczym organicznym, węglowym itd. Rzadko kiedy badania wykonywane są dwu- bądź trzykrotnie w celu potwierdzenia wyniku. Spowodowane jest to kilkoma rzeczami i z pewnością jedną z nich jest duży koszt takiego badania. Kolejną przyczyną jest niszczenie próbek podczas badania, no bo żeby zbadać kości, trzeba w tym celu zniszczyć około pół kilograma materiału. Przy czym pamiętajmy, że kompletny szkielet waży jakieś 6 do 9 kilogramów. A przecież w ogromnej ilości przypadków znajdujemy jedynie fragmenty szkieletów. Więc jest to dla mnie bardzo ważny argument i oczywiście trzeba właśnie w miarę oszczędnie podchodzić do tych archeologicznych znalezisk. Do tego trzeba też pamiętać, że na znalezionych przedmiotach należy wykonać również wiele innych badań. W takich przypadkach używa się mniejszych próbek, ale tym samym zmniejsza się skuteczność metody. Żeby zbadać wiek np. kości mamuta, musimy najpierw wyodrębnić z niej węgiel i sprawdzić, jaka jest jego aktywność promieniotwórcza odpowiadająca rozpadom jąder węgla 14C. Tutaj jeszcze raz wspomnę, że im większa próbka, tym wynik będzie precyzyjniejszy. Im młodsza próbka, tym wynik również będzie precyzyjniejszy. No i oficjalnie mówi się, że wszystkie te badania obarczone są marginesem błędu, który przy próbkach liczących sobie 1000 lat może wynosić nawet 150 lat. Jednak według mnie wcale nie wygląda to aż tak kolorowo, jak to jest oficjalnie przedstawiane i te różnice mogą być nawet i znacznie, znacznie większe. W celu ustalenia wieku próbki konieczne jest spełnienie jeszcze kilku wymagań. Po pierwsze, należy zminimalizować błąd w określaniu aktualnego stężenia węgla 14C w badanej próbce. Jest to chyba jednak najmniejszy problem, ponieważ obecne metody spektrometrii umożliwiają określenie zawartości węgla 14C dosyć w bardzo małych, małych próbkach, ale równocześnie z dużą dokładnością. Po drugie, żeby określić wiek próbki, musimy koniecznie poznać początkowe stężenie 14C właśnie w badanym przedmiocie. Po trzecie, musimy mieć pewność, że badany materiał nie brał udziału w procesach, które mogłyby prowadzić do zmiany zawartości węgla właśnie w wspomnianej próbce. Faktem jest, że metoda datowania radiowęglowego opiera się na założeniu, że śmierć żywego organizmu, obojętnie czy to rośliny, czy zwierzęcia, oznacza jego wyjście z aktywnego procesu metabolicznego, podczas którego jego zapisy 14C były stale uzupełniane, a teraz już przestaną właśnie je uzupełniać.
No ale przecież proces metaboliczny wraz ze śmiercią ciała nie zatrzymuje się. Na martwe szczątki w mniejszym lub większym stopniu wpływa środowisko zewnętrzne. W związku z tym możliwe jest naruszenie stosunku między zawartością, no i również tych izotopów węgla w tych próbkach. Znaleziono tutaj obejście tego problemu i posłużono się dendrochronologią, a więc metodą opartą na badaniu pierścieni czy słojów pni drzew. Stwierdzono, że stosunek izotopów węgla 14C i 12C u roślin dość dokładnie odpowiada temu stosunkowi w atmosferze. W szczególności to zewnętrzny pierścień drzewa koduje, no czy powiedzmy fotografuje zawartość radioaktywnego węgla w atmosferze w roku powstania tego właśnie pierścienia. Pozwoliło to stworzyć model zmiany zawartości węgla 14C w atmosferze w przeszłości. Taki model widoczny jest teraz na waszych ekranach, monitorach. Należy oczywiście pamiętać, że powstanie takiego modelu też jest obarczone ryzykiem błędu i do tego opiera się na założeniach, które nie do końca mogą być prawdziwe. Ponieważ pień drzewa cały czas jest żywy i warstwy słojów nie są całkowicie odizolowane od siebie. W procesie tym udziału nie biorą jedynie zewnętrzne warstwy drzewa, w szczególności soki rośliny są corocznie pompowane właśnie przez te wewnętrzne warstwy. Drzewo, tworząc nowe słoje, nie pobiera tylko CO2 z powietrza, ale w kolejnych latach zapasy tego pierwiastka mogą być na przykład uzupełniane poprzez wymianę soków i wartości odżywczych w drzewie. Dlatego też takie badane drzewo przez naszych ekspertów może być uznane za młodsze niż jest w rzeczywistości, ponieważ zapasy pierwiastka mogły być uzupełniane w trakcie jakby życia tego drzewa, czego nie biorą pod uwagę naukowcy. Z pewnością ta wymiana tego dwutlenku węgla w drzewie, właśnie w tym kontekście, jakim wspomniałem, nie jest może jakaś istotna, ale zawsze z pewnością jakiś tam margines błędu nam powiększa i ma ostatecznie wpływ na właśnie otrzymywane wyniki. Chodzi mi o to, że po prostu tworząc tą metodę radiowęglową, opieraliśmy się na metodzie dendrologicznej, która już na samym wstępie może mieć błędne założenia. Niestety, podobnie wygląda to z kolejnymi etapami badania, gdzie również pojawiają się różnego rodzaju błędy. Chodzi mi tutaj teraz już o badanie właśnie radiologiczne. W sumie mogą one generować ogromne różnice pomiędzy wynikami badań a rzeczywistym wiekiem próbek. Dodatkowo kolejnym błędnym założeniem było uznanie, że dwutlenek węgla w drzewie pochodzi tylko z atmosfery. Po latach stwierdzono jednak, że przyjmowanie węgla do tkanek roślinnych odbywa się także poprzez korzenie. To również ma wpływ na uzupełnianie zapasu radioaktywnego pierwiastka, no i ostatecznie na wyniki. Węgiel, wchodząc do tkanek roślinnych przez ich korzenie, ma znaczący wpływ na błąd datowania radiowęglowego. Jest wiele różnych czynników, które mają wpływ na zawartość węgla C14 w atmosferze.
I na przykład wiadomo, że wielkość pola geomagnetycznego również wpływa bezpośrednio na globalną produkcję węgla 14C w atmosferze. Napięcie tego pola geomagnetycznego w latach 1720-1250 przed naszą erą gwałtownie wzrosło i doprowadziło ono do znacznego spadku produkcji węgla tego izotopu właśnie promieniotwórczego, węgla 14C w atmosferze. Tylko że to jest temat taki trochę bardziej chyba dla dendrochronologii i do tego wrócę jeszcze w kolejnym odcinku. Teraz pozostaniemy po prostu przy metodzie radiowęglowej. Wracając do samego badania radiowęglowego, to tak jak już wspominałem, badając próbki musimy określić kilka rzeczy. Jedną z nich jest wyznaczenie, ile atomów węgla było w badanej próbce w momencie śmierci. W przypadku tej metody musimy brać pod uwagę możliwe błędy. Pierwszy, czyli spowodowane błędem pomiaru aktualnego stężenia węgla 14C w próbce i na tym etapie błąd szacuje się na jakieś 0,5% dla współczesnych badań oraz jakieś 4% dla badań przeprowadzonych 50-60 lat temu. Drugi, tak jak już też wspominałem, dotyczy właśnie tej krzywej kalibracji. Początkowo twórca tej metody, czyli Libby, założył, że wszystkie datowane próbki zawierały stałą ilość węgla 14C. Później stworzono krzywą kalibracyjną, o której też już mówiłem. Naukowcy uznali wtedy, że rozwiązali problem, no ale oni też musieli przyjąć pewne błędne założenia co do stabilności występowania izotopów węgla 13C i 12C w atmosferze. Izotop 14C, ten radioaktywny, powstaje w górnej atmosferze. Proces ten nie jest bezpośrednio związany z ilością dwutlenku węgla w atmosferze i stosunkiem wspomnianych wcześniej izotopów, czyli tego 13C i 12C, które są stabilnymi. Uważam, że obydwa założenia, zarówno to pierwotne twórcy metody, czyli Libbiego, jak i jego następców, są błędne. W procesie powstania izotopu węgla C14 bierze udział więcej czynników, jak na przykład aktywność słoneczna, a na ilość dwutlenku węgla w atmosferze wpływ mają też wybuchy wulkanów, spalanie paliw kopalnianych oraz wylesianie. O ile się nie mylę, to z tego powodu podczas tworzenia krzywej kalibracyjnej brano pod uwagę wpływ człowieka na zawartość CO2 w atmosferze. Jednak brak konkretnych i dokładnych danych musiał odbić się właśnie w tworzonej krzywej, a w efekcie błędy te towarzyszą nam do dzisiaj. Niektórzy badacze zajmujący się datowaniem dendrochronologicznym posługiwali się dla ułatwienia krzywą datowania radiowęglowego. No ale przecież krzywa ta była właśnie stworzona na podstawie dendrochronologii. Wychodzi więc z tego takie trochę masło maślane.
Niestety, nawet i w dzisiejszych czasach wielu archeologów nie zwraca uwagi na to, kiedy dane badanie było przeprowadzone. Chodzi mi oczywiście o to właśnie datowanie radiowęglowe na jakiegoś konkretnego artefaktu, którym się oni interesują. Często powołują się oni na badania przeprowadzone na przykład w latach 60., a one, jak już wiemy, obarczone są ogromnymi błędami. Podsumowując ten odcinek, takie może to będzie troszeczkę dłuższe zakończenie, ale chciałem powiedzieć, że metoda datowania radiowęglowego jest w pełni funkcjonalna, jednak błędy tej metody są znacznie większe niż to, co przedstawiają nam historycy. Kiedyś znalazłem takie fajne porównanie, zobrazowanie badania radiologicznego w porównaniu właśnie się ze palącą świeczką w pokoju. Była tam mowa o tym, że w pomieszczeniu, w którym zarówno drzwi, jak i okno są zamknięte, znaleźliśmy wypaloną świeczkę. Na podstawie zawartości tlenu i dwutlenku węgla w pomieszczeniu powinniśmy obliczyć, jak długo świeczka się paliła. Musimy tutaj podeprzeć się wielkością świeczki, która pozostała, którą znaleźliśmy. No i podobnie jak podczas badania radiologicznego, także i tutaj należy przyjąć pewne założenia. Na przykład nie możemy wiedzieć tego, czy okno było wcześniej zamknięte, czy było otwarte, jeżeli tak, to przez jaki czas, czy dochodziło właśnie do jakiejś wymiany atmosfery właśnie z dworem. Nie mamy też pojęcia, czy w okresie, gdy w pokoju było otwarte okno, to czy istniały wtedy tam jakieś warunki, które wpływały na właśnie proces spalania się tej świeczki, czy ona mogła się wtedy spalić szybciej w tym okresie, jak jest otwarte okno, a może spalała się jeszcze wolniej. Takich rzeczy nie wiemy i tutaj musimy po prostu zrobić swoje założenia. A może po prostu świeczkę zgasił wiatr i po jakimś czasie ktoś ją ponownie rozpalił. Nic tutaj nie wiemy i naprawdę musimy tylko sobie gdybać, zakładać. I tak to wygląda właśnie niestety w procesie badań radiologicznych. Mamy ustalone pełne założenia, jest sporo niewiadomych, ale udajemy, że ich nie widzimy. I podobnie tutaj właśnie ze świeczką. Możemy obliczyć, jak długo ona się paliła, bądź kiedy się wypaliła, ale musimy trzymać się pewnych założeń, udawać, że wiemy, że okno było zamknięte, że się paliło z taką i taką prędkością knot i tak dalej, i tak dalej. Ale jak sami widzicie, przecież my o Ziemi jeszcze za wiele rzeczy nie wiemy, nie mamy pojęcia, jak różne procesy przebiegały tysiące lat temu, jak mogły się zachowywać troszeczkę w innym ciśnieniu, przy jakimś innym nasłonecznieniu i tak dalej, i tak dalej. Jest tutaj pełno różnych czynników i naprawdę ciężko tutaj uwzględnić je wszystkie i stworzyć solidną i taką krzywą, która będzie pomagała w datowaniu radiowęglowym. Do takich założeń, jakimi kierują się nasi naukowcy, jest na przykład właśnie to, że zakładanie, Jednym z takich założeń, jakimi posługują się nasi historycy i badacze, jest to, że węgiel wchodzi do tkanek roślinnych tylko z powietrza, a jego przenikanie przez korzenie bywa całkowicie wykluczone. Kolejnym błędem według mnie założeniem jest to, że u żywego drzewa między jego rocznymi pierścieniami nie zachodzi w ogóle wymiana węgla. Nie mamy też stuprocentowej pewności, że po konserwacji próbki nie zachodzą w niej jeszcze jakieś żadne procesy, które ostatecznie mają wpływ na właśnie izotopy węgla, które się w nich znajdują. Ilość izotopu węgla C12 czy C13 jest uwarunkowana naturalnymi procesami klimatycznymi i geologicznymi Ziemi, jak na przykład erupcje dużych wulkanów czy zlodowacenia. Dlatego nie jest łatwym zadaniem określenie, ile tych izotopów było w powietrzu setki czy tysiące lat temu. Na zawartość radioaktywnego izotopu C14 w powietrzu wpływ miały także przeprowadzane w ubiegłym wieku próby broni atomowych. Spowodowały one mały wzrost ilości tego izotopu w atmosferze. Kolejna sprawa to jest taka, że nie możemy mieć też pewności, że podczas przygotowywania próbki do analizy stosunek izotopu węgla w niej nie został już naruszony. Organizmy w różnych warunkach, w różnych środowiskach pochłaniają inne ilości pierwiastka. Nie są to może duże różnice, ale niech będzie to nawet 1%. Do tego okazuje się, że organizmy fotosyntezujące preferują lekki izotop węgla 12C od cięższego 13C. Jeśli stężenie dwutlenku węgla w atmosferze jest wysokie, mogą być wybredne i wbudowują w siebie więcej węgla 12C niż tego 13C. Tutaj również nie są to jakieś ogromne różnice, ale kropla do kropli i z małych błędów robią się znacznie większe. Mówi się, że błąd datowania radiowęglowego metodą węgla C14 wynosi mniej więcej 10 do 15% wieku artefaktu. Ale według mnie ten rzeczywisty błąd w wielu przypadkach jest znacznie, znacznie większy. W świetle tego zwroty spotykane czasami w fachowej literaturze historycznej typu dokładne datowanie są według mnie po prostu śmieszne i pokazują takie pseudonaukowe podejście do tematu, czyli takie, z którego wszyscy ci naukowcy się nabijają. Dlatego czasami, gdy słyszę gdziekolwiek i od kogokolwiek, że przeprowadzono bardzo dokładne badanie radiologiczne, naciskiem właśnie na to dokładne, to mam wrażenie, że osoba ta albo celowo manipuluje, kłamie lub sama nie ma świadomości co do mankamentów tej metody. Część archeologów uważa, że należy przestać oczekiwać od laboratoriów zajmujących się datowaniem radiowęglowej takiej niemożliwej do osiągnięcia dokładności. Powinniśmy się posługiwać tym, co mamy.
Osobiście nie uważam, że powinniśmy całkowicie porzucić tą metodę, jednak po wprowadzeniu kilku istotnych korekt może ona być świetnym dodatkowym źródłem wiedzy. Bo inaczej niestety będziemy mieli więcej takich przykładów, jak ten z 1978 roku, gdy datowano skorupy strusich jaj. Wraz z fragmentami kopalnymi wykonano również pomiary dwóch próbek z naszych czasów. Badanie tego jajka pokazało, że ma ono aż 200 lat. Naukowcy wiedzieli, że ma ono co najwyżej kilka miesięcy i podali bardzo rozsądne wyjaśnienie tego faktu. Zasugerowali używanie przez strusie wody zubożonej w węglowodór. No ale co z tego, że znaleźli wytłumaczenie? Dla mnie nie zmienia to faktu, że badanie dało oszukany wynik. Gdyby ktoś przyniósł im do badania takie jajo i nie powiedział, że pochodzi ono z żyjących wtedy strusi, to zapewne upieraliby się, że ma jakieś 200 lat. Wtedy nie mieliby potrzeby szukania wytłumaczenia, dlaczego wynik jest taki, jaki jest, ponieważ byliby przekonani, że badanie wyszło bezbłędne i jajko ma 200 lat. A tak, jak mieli świadomość, że to jest świeżynka, że tak powiem, no to zaczęli dopiero się doszukiwać i znaleźli takie wytłumaczenie, które według nich ma sens, ale tak naprawdę czy jest zgodne z rzeczywistością, no to tego też nie wiemy. Widać tutaj, że różne czynniki mają wpływ na datowanie radiowęglowe, dlatego te wszystkie rzeczy, o których wspominałem, no naprawdę są niewiadomymi i w przypadku tak tutaj strusie piły tego typu wodę, no to być może załóżmy badane próbki jakichś dinozaurów również wskazują nam błędne wyniki, ponieważ tak jak te strusie również piły jakąś troszeczkę inną rodzaju wodę, bądź pożywiały się jakimś innym rodzajem pożywienia, uboższym bądź bogatszym w ten rodzaj właśnie izotopów węgla. Patrząc na te wszystkie problemy i niewiadome przy badaniach, wiele laboratoriów przed pobraniem artefaktów do badania radiologicznego prosi o podanie przybliżonego wieku znaleziska. Wtedy łatwiej będzie im dopasować wyniki badań do oczekiwań zleceniodawcy. Ponieważ w innym przypadku zdarza się wiele naprawdę absurdalnych wyników, takie jak na przykład datowanie muszli pewnego mięczaka, gdzie jej wiek określono na 2300 lat. W rzeczywistości była to muszla współcześnie żyjącego skorupiaka. Ponoć w innym przypadku wiek muszli żyjącego ślimaka oceniono na 27 tysięcy lat, no ale do tej informacji podchodzę z dystansem. W tym odcinku to będzie już wszystko. W kolejnym tygodniu przejdziemy do kolejnej metody, tak jak już mówiłem, będzie to metoda dendrochronologiczna. Jeżeli jesteś ciekawy tego typu właśnie tematów, to obserwuj kanał w oczekiwaniu na kolejny odcinek, który mam nadzieję właśnie pojawi się nie później niż za tydzień. Cześć, do usłyszenia następnym razem. Na razie. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, no to wciśnij guziczek subskrybuj i najlepiej dzwoneczek, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. Cześć!